Wszyscy razem, przy jednym stole. Ubodzy, bezdomni i samotni. To dla nich właśnie Szczeciński Dom Kultury Słowianin już po raz dwudziesty drugi zorganizował spotkanie wigilijne, podczas którego przedstawiciele Kościoła, władz miasta i województwa zasiedli do posiłku z najbardziej potrzebującymi mieszkańcami. Na spotkanie przybyło ponad czterysta osób. Corocznie Wigilię wspierają organizacje i stowarzyszenia działające na rzecz osób w trudnej sytuacji życiowej.
Jest nas czworo organizatorów: Polski Komitet Pomocy Społecznej, Caritas Szczecin, Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinnej, Dom Kultury Słowianin i Polski Czerwony Krzyż. Dzielimy się sprawiedliwie i każdy ma jakby swoich podopiecznych i docieramy z tymi, którzy tej pomocy potrzebują najbardziej.
Pierogi, barszcz z uszkami, makaron z makiem czy symboliczna ryba zagościły na wszystkich stołach, by choć na chwilę każdy z uczestników mógł poczuć się jak w prawdziwym domu.
I tradycyjnie, jak w każdym polskim domu, znajdzie się na stole dwanaście potraw. Po zjedzeniu tych potraw nasi goście wychodzą, to trzymają paczkę taką świąteczną, która pozwoli im choćby kolejne dni przeżyć. Trudno mówić w dostatku, ale godnie.
Wyjątkowym momentem było dzielenie się opłatkiem i wzajemne składanie życzeń, gdzie nie zabrakło wzruszających chwil.
Dużo zdrowia, przede wszystkim zgody. No i żeby ten przyszły rok był jak najlepszy.
Ci, co nie mają warunków, są samotni, tak jak ja, no to jest, jest już wytłumaczalne samo.
Chciałbym po prostu podziękować organizatorom tutaj, tej, co tutaj zrobili dla nas, jako ludzi ciężko. I chciałbym po prostu pozdrowić miasto Szczecin i prezydenta i wszystkich co organizatorów, którzy po prostu to zorganizowali dla tych ludzi, co po prostu są jak są, nie? I jeszcze raz, jest to wszystko wyśmienite.
W przygotowaniach Wigilii dla najuboższych pomagali także wolontariusze, którzy dbali przede wszystkim o to, by na świątecznych stołach znalazło się wszystko, co potrzebne.
Tutaj przygotowane wszystkie dania, barszcz, ryby, wszystko.
Przełamania się chlebem i w smaku chleba, który dzielimy, dzielić się z innymi, a zwłaszcza z potrzebującymi, miłością, życzliwością i pokojem.
Jest tu wszystko zadbane, jest herbata, kawa i jesteśmy tutaj wszyscy zorganizowani i osoby tutaj podają wszystko po kolei.
Prosimy.
Z jednej strony spotkanie wigilijne jednoczy wszystkich, dodaje otuchy i ciepła najbardziej potrzebującym. Z drugiej strony zaś przypomina im o perspektywie świąt spędzanych w samotności. Ważne jest, aby o drugim człowieku pamiętać nie tylko raz w roku, ale docierać do niego każdego dnia.